Mężczyzna pozywa British Airways, bo poleciał do Grenady, nie Granady. Edward Gamson, dentysta z Waszyngtonu, postanowił pozwać British Airways, ponieważ zamiast polecieć do Granady w Hiszpanii, został wysłany do Grenady na Morzu Karaibskim. Gamson, który mówił, że nie był na wakacjach już 2 lata, planował lecieć ze swoim partnerem z Waszyngtonu do Londynu, gdzie miał wziąć lot do Hiszpanii. Więc zarezerwował bilety online, które rzeczywiście mówiły Grenada przez E, ale nie zawierały informacji dotyczących kraju, lotniska czy długości lotu. Panowie zorientowali się, że nie lecą do Granady przez A, dopiero będąc na pokładzie samolotu. Gamson oglądał trasę lotu i zauważył, że samolot kieruje się na zachód, nie na południe. Zapytał stewarda, co się dzieje i ten odpowiedział mu, że lecą do Grenady przez E, nie do Hiszpanii. Gamson i jego partner byli mocno wkurzeni, tym bardziej, że zarezerwowali już hotel i wycieczki w Grenadzie przez A. Więc pozwali British Airways i proszą o 34 tysiące dolarów. Jednak jak mogli się pomylić? Jeśli nie rozumieli już swojego biletu, mogli przynajmniej przeczytać, co napisane jest na bramce na lotnisku. Biedacy wylądowali w tym piekle. Oj, biedacy.